Co jeśli Ukraina przegra kontrofensywę?
Rosja się adaptuje.
And that has slowed down.
Te sukcesy są bardzo niewielkie.
Rosjanie wykorzystają sytuację i zgromadzą jakieś poważniejsze siły, uderzą im, przełamią front.
I think it's a huge problem.
Od miesięcy amerykańscy urzędnicy patrzyli w przyszłość na od dawna planowaną kontrofensywę rządu Zełenskiego jako na najlepszą nadzieję w przekształcenie rosyjskiej inwazji na Ukrainę w decydującą porażkę, zmuszającą Putina do wystąpienia o pokój. Stwierdzili, że nawet gdyby Ukraina ostatecznie okazała się niezdolna do wyparcia sił rosyjskich z całego terytorium Ukrainy, kontrofensywa dałaby Kijowowi znaczącą przewagę przy stole negocjacyjnym. Jako minimum Ukraina wyszłaby z wojny jako silny i niezależny naród, szczycący się wspieraną przez Zachód armią, która jest zdolna do zablokowania każdej nowej rosyjskiej agresji w nadchodzących latach. Po ponad 2 miesiącach ukraińskiej kontrofensywy sprawy nie toczą się zgodnie z planem. Chociaż szacunki szkód są różne, Ukraina straciła znaczną liczbę ludzi i broni, robiąc znikome postępy w walce z potężną rosyjską obroną, która miała być znacznie prostsza do przeforsowania. Oczywiście, kiedy ukraińskie drony w nocy z soboty na niedzielę trafiły w moskiewskie wieżowce, był to pewien symboliczny gest, że rosyjskie niebo jest dziurawe. Ale niestety tak samo dziurawa nie jest linia frontu, którą Rosjanie wzmocnili lepiej niż przypuszczali zachodni przywódcy. Spójrzmy na postępy Ukraińców w czasie kontrofensywy. Udało im się odbić 3 wsie w obwodzie donieckim, konkretnie Neskuchne, Blahodatne i Makarivkę. Do tego tuż nieopodal w późniejszym terminie Storoschewę, Nowodarwinkę i Lewadne. Pewne postępy są też w obwodzie zaporowskim oraz w kwestii otaczania Bachmutu. Rzecz w tym, że łącznie odbite tereny powierzchniowo nie zajmują więcej niż całe Kielce, a mówimy o sukcesach od maja 2023 roku. Sam Kijów przyznaje, że nie są to postępy, jakich się spodziewano.
Obawiam się, że bardzo dużo osób na wysokich szczeblach być może przyjęło założenie, że Rosjanie się przestraszą i uciekną. Bo tak częściowo to wyglądało w obwodzie charkowskim we wrześniu ubiegłego roku i no, przy takim założeniu no, to ofensywa miała jakieś tam szanse powodzenia. Natomiast podjęcie przez Rosjan próby czy obrony, to no, można powiedzieć, że no, postawiło jakiś krzyżyk. Także no, z tego blamażu oni wyciągnęli wnioski. W tej chwili wzdłuż całej właściwie linii styczności Rosjanie mają tak linie umocnień, te linie obrony, jedna, dwie, trzy linie. Chociaż tak jak patrzeć, to przynajmniej wszędzie i w obwodzie ługańskim, i właśnie i w donieckim, i w zaporowskim, i w chersońskim, to wszędzie są co najmniej dwie głęboko urzutowane linie obrony, takie duże, z różnymi umocnieniami, z polami.
Trzeba sobie teraz zadać pytanie, dla kogo sprzymierzeńcem jest czas? Czy dla Ukrainy? Czy może dla Rosji? Odpowiedź jest prosta. Gdzie codziennie niszczone są drogi, infrastruktura i własność? No oczywiście, że na Ukrainie. Poza kilkoma uderzeniami Ukraińców w Rosji, to przecież Kijów na tej wojnie stracił realnie znacznie więcej. Sankcje częściowo działają, ale Rosja żyje własnym życiem. Nie prowadzi wojny na własnym terytorium, ma czas na to, aby odbudować zdolności bojowe. Jeśli Ukraina nie poczyni w najbliższym czasie bardziej spektakularnych zwycięstw, szanse na powodzenie kontrofensywy będą znikome, co spróbujemy udowodnić w toku tego materiału. Dlatego dziś sprawdzę dla Was, co stanie się, jeśli Ukraina kontrofensywę przegra. Jakie są na to realne szanse oraz jak obecnie wygląda sytuacja na froncie. To wszystko w dzisiejszym materiale. Zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, jeśli spodoba Wam się ten materiał, to pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji, ponieważ jeszcze naprawdę sporo z Was ogląda, a nie subskrybuje, a to mi zdecydowanie pomoże w rozwoju kanału. Jak jeszcze nie widzieliście naszego sklepu globalista.pl, to wejdźcie i zobaczcie, co mamy. A mamy naprawdę sporo. Na przykład grę planszową Globalista, w którą można grać od 2 do nawet 6 osób, tocząc strategiczne walki aż na dwóch mapach. Do tego prawdziwe antyki w postaci map, globusy, plakaty miast i wiele, wiele innych. Mapki za mną są na przykład jedną z rzeczy, które sprzedajemy, więc myślę, że warto. Zapraszam Was też na mojego Discorda, gdzie możecie sobie pogadać ze mną, jak i z całą naszą społecznością. Na Instagramie natomiast ciągle dodajemy najnowsze wiadomości i relacje z kanału. Taktyczny follow z Waszej strony myślę, że przyda się zarówno Wam, jak i mi. A teraz koniec wstawki, czas na materiał. Począwszy od 5 czerwca UAW przeprowadziło poważny atak w regionie Zaporoża z zamiarem przebicia się przez rosyjską strefę bezpieczeństwa bezpośrednio naprzeciw linii kontaktu, a następnie przedostanie się przez pierwszy pas głównej linii obronnej Rosji. Planem było zdobycie Tokmaczki około 22 km za linią frontu. Miasto było kluczowe w drodze do Melitopola na wybrzeżu Morza Azowskiego. Zdobycie tego pasa umożliwiłoby przecięcie sił rosyjskich na pół. Ukraińskie dowództwo przeprowadziło atak dwoma brygadami zmechanizowanymi, dokładnie 47. i 33. Brygadą Zmechanizowaną. Obie z nich zostały najlepiej wyszkolone i posiadały najnowocześniejszy natowski sprzęt, w tym niemieckie czołgi Leopard 2 i amerykańskie wozy bojowe Bradley, których to zniszczeniem Rosjanie się później chwalili, karmiąc swoje kanały propagandowe.
Что касается поставок вооружений, различного оружия, то мы видим, сколько надежд возлагалось на поставку ракетного радиуса действия.
Jeśli chodzi o dostawy sprzętu wojskowego, różnych rodzajów broni, to widzimy, ile nadziei wiązano z dostawami rakiet dalekiego zasięgu.
Да, они ущерб наносят, но ничего критического в зоне боевых действий не происходит с использованием этих ракет.
Wyrządzają one szkody, ale nic krytycznego w sferze działań wojennych się nie dzieje w związku z ich wykorzystaniem.
То же самое танки, Иностранного производства боевые машины пехоты.
To samo dotyczy czołgów zagranicznej produkcji oraz bojowych wozów piechoty.
Вчерашний вечер только с 4 июня уничтожено 311 единиц.
Dane z wczorajszego wieczoru, tylko od 4 lipa zostało zniszczone 311 czołgów, z czego znaczącą część, minimum 1/3, stanowiły maszyny zachodniej produkcji, w tym Leopardy.
Из них значительная часть, не менее что одна треть как минимум, это западного производства, в том числе леопарды. Могу вам сказать, что украинские военнослужащие часто отказываются даже садиться в эти танки.
Mogę powiedzieć, że ukraińscy żołnierze często odmawiają nawet, by wsiadać do tych czołgów.
Почему? Потому что они являются приоритетной целью для наших ребят и уничтожаются в первую очередь на поле боя.
Dlaczego? Bo są one celem priorytetowym naszych chłopców, są niszczone w pierwszej kolejności na polu walki.
И это малоприятное обстоятельство, которое в общем, <laughs> мешает их использованию.
To jest nieprzyjemna okoliczność, która wpływa na chęć ich wykorzystywania, a palą się tak samo jak pozostałe, nawet lepiej niż pozostałe sowieckiej produkcji T-72.
А горят они так же, как и все остальные, даже лучше, чем остальные советского производства, естественно, Т-72. Вот, поэтому с точки зрения возможного изменения на поле боя,
Dlatego z punktu widzenia potencjalnej zmiany sytuacji na polu walki, dostawa nowego uzbrojenia nic nie da, tylko pogorszy sytuację.
ничего не даст новая поставка новых вооружений, только усугубит ситуацию.
Przy czym pogorszy po stronie ukraińskiej i będzie dalej zaogniać konflikt.
Причем усугубит для украинской стороны. И
Te dwie brygady od samego początku poniosły miażdżące porażki, nie posuwając się dalej niż kilka kilometrów naprzód, tracąc przy tym dużą liczbę nowoczesnych pojazdów opancerzonych w ciągu pierwszych 4 dni. W ciągu zaledwie 2 tygodni kontrofensywy Ukraina ogólnie straciła oszałamiające 20% zachodniego uzbrojenia, które zgromadziła na potrzeby ofensywy. Do tego też ponad 30% swojej siły uderzeniowej. Przyczyny strat były całkowicie zrozumiałe, biorąc pod uwagę znane warunki. Rosja spędziła ponad 6 miesięcy na budowaniu skomplikowanych i potężnych pasów obronnych. Miała znaczącą przewagę w siłach powietrznych, obronie przeciwlotniczej i artylerii oraz znaczne zdolności w zakresie pól minowych, pociski kierowane czołgami, artyleria rakietowa i do tego broń elektroniczna. Zdjęcia satelitarne jasno wskazywały, że Rosja na ruch Ukraińców była w pełni gotowa.
To bardzo trudna walka. Zaczęła się jakieś 5-6 tygodni temu, a różne gry wojenne, które robimy z wyprzedzeniem, przewidywały pewne poziomy zaawansowania, a teraz postępy zwolniły. Dlaczego? Ponieważ wojna na papierze i prawdziwa wojna to zupełnie co innego. To prawdziwi ludzie w prawdziwych maszynach, którzy naprawdę oczyszczają prawdziwe pola minowe i naprawdę umierają. Kiedy tak się dzieje, jednostki mają tendencję do zwalniania, aby przetrwać, aby przedostać się przez te pola minowe. Oni, Ukraińcy, sobie z tym radzą. Moim zdaniem daleko im do porażki. Myślę, że jest zdecydowanie za wcześnie na takie postulaty.
Próbując pokazać dobrą minę do złej gry, zachodni urzędnicy i analitycy powiedzieli w jednym z wywiadów dla Washington Post pod koniec czerwca, i teraz początek cytatu: ukraińskie wojsko do tej pory przyjęło podejście oparte na wyniszczeniu, mające głównie na celu stworzenie słabych punktów w rosyjskich liniach. Koniec cytatu. Jak spojrzymy na mapę, geografia wojskowa całego regionu południowej Ukrainy charakteryzuje się otwartym, płaskim terenem, poprzecinanym wąskimi pasami lasów oraz licznymi małymi rzekami, które stanowią naturalną ochronę dla Rosjan. Ponieważ Rosja ma zdecydowaną przewagę na niebie, za każdym razem, gdy ukraińscy żołnierze poruszają się na otwartej przestrzeni, są natychmiast poddawani ostrzałowi artyleryjskiemu lub moździerzowemu. Jeśli jakiekolwiek pojazdy opancerzone poruszają się na otwartej przestrzeni, są również bardzo szybko niszczone. NATO wciąż nie wysłało na Ukrainę ani jednego F-16, a ukraińskie zdolności w powietrzu ograniczone są praktycznie tylko i wyłącznie do dronów, które nie są dla Rosjan aż tak destruktywne jak w pierwszej fazie wojny. I szczerze, sam nie potrafię zrozumieć, dlaczego planiści wojskowi wystawili Ukrainę na niemal pewną porażkę, wiedząc przy tym, że bez kontroli nieba kontrofensywa nie przyniesie odpowiednich rezultatów. Ale może ja jestem w błędzie. Może jest tak, jak mówi na przykład generał Roman Polko.
Kontrofensywa, wtedy kiedy mówimy o pokonaniu odcinku kilkuset metrów, kilometra w ciągu doby, no to rzeczywiście jest nieporozumienie tak naprawdę, w mojej ocenie zaklinanie rzeczywistości. I tutaj oczywiście trudno mieć pretensje do samej strony ukraińskiej, no ale nie wiem, albo nie mają wystarczających środków, albo rzeczywiście nie zdecydowali się jeszcze na taki główny kierunek uderzenia. Takimi działaniami nękającymi niewielkimi siłami można jedynie utrzymywać te pozycje, które się zajmuje. Trudno mówić o jakimś przełomowym działaniu.
On sam uważa, że to, co teraz obserwujemy, to nie jest kontrofensywa, a realne siły Ukrainy dopiero zobaczymy w następnych miesiącach. Spektakularny atak na Moskwę pozwala wierzyć właśnie w taki scenariusz. Być może Ukraina chce wygrać poprzez zaskoczenie. Tego nie wiem ani ja, ani wy. Takie informacje pozostają tylko do dyspozycji dowództwa i chwała za to, że my ich nie znamy. Ale w tym miejscu dochodzimy do pytania, które naprawdę warto sobie zadać. Co się stanie, jeśli Ukraina przegra tą kontrofensywę? Ponieważ wszyscy kibicujemy Ukrainie, ale wcale nie mamy pewności, czy ona faktycznie wygra. Właśnie dlatego postanowiłem przeanalizować wypowiedzi światowych głów, ekspertów i dołożyć do tego moją własną teorię, co może się stać w przypadku porażki kontrofensywy. Amerykański Instytut Studiów nad Wojną wypuścił niedawno, bo 24 lipca 2023 roku raport, który opracowała Natalia Bugajowa. Sprawdźmy teraz, co jest napisane w pierwszym akapicie. Czytamy tutaj, że Zachód ryzykuje, że da Kremlowi kolejną szansę na przedłużenie wojny na Ukrainie, jeśli nie uda mu się zapewnić siły ukraińskiej kontrofensywy. Opóźnienia i fragmentaryczna pomoc są dokładnie tym, co pozwoliło Rosji przegrupować się przed ukraińską kontrofensywą. Zachód nie może czekać na wyniki obecnej fazy ukraińskiej kontrofensywy, a zamiast tego pomóc Ukrainie utrzymać impet, aby uniemożliwić Rosji odbudowę siły militarnej i przedłużenie wojny. Kolejny fragment. Siły ukraińskie posuwają się naprzód i dostosowują. ISW oceniło, że Ukraina wyzwoliła w ciągu 5 tygodni około 2/3 tego samego terytorium, które siły rosyjskie zdobyły w ciągu ponad 6 miesięcy. Widać zatem, że Ukraińcy mają motywację, ale aktualna pomoc ze strony Zachodu jest niewystarczająca. Jeśli ten stan rzeczy się utrzyma, tempo kontrofensywy spowolni lub nawet się zatrzyma.
W tej chwili potrzebujemy zaopatrzenia w broń. Nic więcej nie potrzebujemy. Pieniądze nie mają żadnej wartości dla bojowników, którzy są na pierwszej linii frontu. Kluczowe jest posiadanie amunicji i broni, abyśmy mogli posuwać się naprzód.
Wówczas na terytorium Ukrainy będziemy mieli do czynienia z zamrożonym konfliktem, podobnie jak miało to miejsce w Donbasie, ale teraz obejmuje całą południową Ukrainę. Jeśli przytoczymy informacje, jakie pojawiły się na początku wojny odnośnie chęci utworzenia przez Rosję tak zwanej Noworosji, to rysuje nam się klarowny obraz, że Rosja w pewnym sensie swoje cele osiągnęła. Ambicje były większe, ale korytarz lądowy na Krym jest w rękach Kremla. Utrzymanie tych terytoriów będzie wystarczającym sukcesem.
To Ukraińcy bardziej potrzebują tej ofensywy niż Rosjanie. Rosjanie w sumie przy takim założeniu, jakie obecnie przyjęli, to oni tej ofensywy aż tak nie potrzebują, co nie znaczy, że jej nie przeprowadzą, ale też jest to raczej uzależnione od tego, jak dalece uda im się wykrwawić wcześniej Ukraińców. Tak, żeby mieli pewną swobodę raczej działania, a nie tak, że uderzą, przełamią ten front ukraiński w jakimś miejscu i idąc dalej po prostu, czy też przełamując, poniosą straty rzędu takiego, jakie ponieśli w marcu w ubiegłym roku. Wojna na wyczerpanie w tej chwili jest, to znaczy jedna i druga strona ponosi straty, tylko że jednak Rosjanie mają większe zasoby, zwłaszcza zasoby ludzkie. Natomiast Ukraińcy, to Ukraińcy muszą tego agresora wyprzedzić ze swojego.
Nieuregulowanie granic zablokuje Ukraińcom możliwość przystąpienia do NATO, Unii Europejskiej oraz realną odbudowę. Stąd też porażka kontrofensywy spowodowałaby, że Rosja nie rozpoczęłaby żadnych rozmów pokojowych. Jej celem byłoby długoterminowe dręczenie Ukraińców, aby ci w końcu w celu zaznania spokoju sami zdecydowali się na kompromis z Moskwą. To miałoby fatalne skutki. Oczywiście to tylko jeden z wariantów, ponieważ tych może być wiele, wiele więcej. Prezydent Czech Petr Pavel ujawnił pod koniec maja na łamach brytyjskiego dziennika Guardian, że podczas jednej z jego wizyt w Kijowie ostrzegał ukraińskie władze przed pośpieszonym przeprowadzeniem planowanej kontrofensywy. Paweł uznał, że jeśli atak się nie powiedzie, będzie to porażka dla Kijowa. Oby te słowa nie okazały się prorocze. Putin zrobi teraz wszystko, aby Ukraińcy nie byli w stanie przeforsować najważniejszej linii obrony, jaka od frontu znajduje się dopiero około 15 km dalej, a opór już jest wyraźny. Amerykański ekonomist relacjonuje, że Kreml może aktualnie przeczekać to, co się dzieje, aż do czasu wyborów prezydenckich w USA pod koniec 2024 roku. Wówczas to byłaby już wystarczająca porażka, a niepowodzenie ukraińskiej kontrofensywy stałoby się faktem.
Chciałbym zwrócić uwagę na komentarze sekretarza Austina z ostatniej grupy kontaktowej do spraw obrony Ukrainy, gdzie podkreślił, że będzie to maraton, a nie sprint. Ale znowu będziemy wspierać Ukrainę tak długo, jak to będzie konieczne.
Ukraina już w najbliższych tygodniach może otrzymać amerykańskie czołgi Abrams. W ten sposób pisze o tym Politico, powołując się na źródła w Pentagonie. Podobno Ukraińcy przerzucają też od końca lipca siły na kierunku zaporowskim. Jeśli te informacje by się potwierdziły, wówczas wiele może zależeć od sierpnia. Być może to, co robią Ukraińcy, ma na celu zdezorientowanie najeźdźców, wybicie ich z rytmu i zmuszenie do wycofania się na drugą linię obrony. Dopiero w drugiej fazie planowane są szturmy, które zamkną Rosjan w kotłach, odetną od aprowizacji i zmuszą do opuszczenia zajętych terenów. ISW studzi jednak emocje, twierdząc, że początkowy zryw faktycznie był porażką, a ponowna szybka kontrofensywa na poziomie strat z maja byłaby zbyt ryzykowna. Dopiero czas i kolejne dostawy pozwolą Ukrainie na dalsze ruchy. Elon Musk stwierdził niedawno, że jeśli Ukraina przegra kontrofensywę, a Rosjanie poczują słabość, to wówczas momentum będzie im sprzyjać, a straty terytorialne Ukrainy mogłyby być wówczas znaczne. Ja osobiście uważam, że ukraińska kontrofensywa zakończy się pewnymi sukcesami, ale podpisuję się pod tym, co twierdzi większość ekspertów. Mariupol, Krym czy Donbas pozostają obecnie tylko w sferze marzeń. Tych miast nie uda się odbić bez wsparcia powietrznego oraz kolejnych dostaw zachodniego sprzętu. A czy te trafią na front odpowiednio szybko? To się okaże. Dajcie znać, co sami o ukraińskiej kontrofensywie sądzicie. Z mojej strony to tyle na dziś. Trzymajcie się. Cześć.